Cześć, jesteśmy na Post Flight Analysis. Opowiemy Wam, co się stało z naszą rakietą. Przejdziemy od tego, jak ją w ogóle znaleźliśmy. Y, Jak widzieliście na poprzednim filmie, powiedzieliśmy, że main body jest intact, jednak nie jest intact, Bombeiros troszkę się pomylili. <laughs> Y, Rakieta spowodowała, main body spowodowało pożar po wylądowaniu, przez co no, łatwo było ją znaleźć. Bombeiros od razu udali się i ugasili pożar. Yy, Następnie my udaliśmy się do, do, te, do tej lokalizacji, pozbieraliśmy wszystkie szczątki rakiety do worków, zapakowaliśmy main body na y, trucka i, i pojechaliśmy po, po nose cone'a. Y, Krzysztof powie nam, co, co, co było z nose cone'em.
Znalezienie nose cone'a byłoby problematyczne, gdyby nie nasze systemy telemetryczne, dzięki którym udało nam się precyzyjnie wytrakować jego pozycję. Główna zasługa przede wszystkim nasza tutaj w naszym studenckim trackerze, dzięki któremu wiedzieliśmy do samego końca, gdzie znajdują się każdy element naszej rakiety. Warto tutaj wspomnieć, że elektronika komercyjna, między innymi Featherweight, nie zadziałały poprawnie. Głównie przez to pewnie, że na, na konkursie było wiele drużyn, którzy nadawało na tej samej częstotliwości co tamten tracker, przez co nie mieliśmy z nim żadnego kontaktu. Nose cone znaleźliśmy około półtorej kilometra od main body w środku lasu, więc znalezienie go bez naszych systemów trackowania byłoby praktycznie niemożliwe. Warto też dodać informacje, jakie mieliśmy dzięki naszym trackerom. Mogliśmy ustalić też wysokość, na jaką poleciała rakieta z danych G P S-u, którą oszacowaliśmy na około osiem tysięcy trzysta metrów.
Dzięki temu, że głowica jest lekka i opadała bez spadochronu hamującego, po uderzeniu w ziemię nie uległa aż tak wielkiemu zniszczeniu, aż tak wielkim uszkodzeniom jak main body. Między innymi przetrwał nasz payload, który znajduje się przede mną, i przetrwała praktycznie całkowicie nienaruszona płytka nose cone board, z której uzyskaliśmy wiele danych. Te dane umożliwiły nam post-processing i wyciągnięcie tego, co naprawdę stało się w trakcie lotu. Bez tego bylibyśmy w kropce dzisiaj i no, nie moglibyśmy mm, nic wyciągnąć, żadnych sensownych wniosków. Co ciekawe, po odzysku nie pozwolono nam wyłączyć tej płytki, ona działała dalej i musieliśmy czekać aż do następnego dnia, żeby móc ją wyłączyć, żeby odbył się post-flight review.
Dzięki temu, że nose cone przeżył i że cały czas zapisywał dane, przede wszystkim mamy dużo danych akcelerometrycznych, które od razu po ściągnięciu z nose cone'a przesłaliśmy też do zespołu w Polsce, więc mnóstwo ludzi ruszyło do postprocesingu tych danych, scałkowaliśmy akcelerometry i najbardziej prawdopodobną y, hipotezą mówiącą o tym, dlaczego rakieta wróciła na Ziemię w ten sposób, a nie inny, jest y, po prostu pech. Y, mieliśmy około pięciu stopni pochylenia wyrzutni i w momencie po odpaleniu rakiety ona przyspieszała. Pod koniec cieczy w zbiorniku, czyli mniej więcej siódmej, ósmej sekundzie lotu, rakieta dostała bardzo silny podmuch z kierunku przeciwnego do tego, w którym została wystrzelona. Ten podmuch był na tyle silny, że dał boczne przyspieszenie rzędu dziewięć G, a ponieważ to było w locie naddźwiękowym, to jak mówią analizy C F D, z tak dużymi finami, jakich używamy tutaj na, na EuRoC-u, rakieta jest bardzo nadstateczna wtedy, więc dostała podmuch, który dał jej siłę boczną w kierunku minus x, jednocześnie pochylając ją pod wiatr, więc, zaczęła, więc całą resztę trajektorii leciała bardzo mocno pod wiatr. I w nose cone'ie mamy też rurkę Prandtla, która mierzy ciśnienie dynamiczne, więc wiemy, że względna prędkość rakiety względem atmosfery w apogeum pozioma to było coś koło siedemdziesięciu metrów na sekundę, czyli jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I odpalenie spadochronów przy tej prędkości jest już poza tak jakby projektowym zakresem. Wiemy po tym, że nose cone i rakieta spadły w całkowicie innych miejscach, że rozdzieliły się w apogeum, a nie później. I main body, tak jak je tu widzicie, spadało balistycznie, osiągnęło jakieś dziewięćdziesiąt cztery metry na sekundę przed uderzeniem w ziemię, czyli około trzysta czterdzieści kilometrów na godzinę. No i to właśnie uderzenie w ziemię przy takiej prędkości sprawiło, że wygląda tak, jak wygląda.
Generalnie przy nominalnym y, trybie y, odzysku wszystko powinno wyglądać w ten sposób, że separacja main body od y, głowicy już taka całkowita y, powinna nastąpić dopiero na czterystu pięćdziesięciu metrach nad poziomem ziemi. Jednak w tej sytuacji, przez, tak jak Bartek wspomniał, znaczące siły od wiatru, y, prawdopodobnie lina bądź któreś połączenie między linami, między spadochronem pilotującym a częścią głównej rakiety y, nie wytrzymały, pękły, co zaskutkowało tym, że oddzieli-, main body po prostu oddzieliło się bardzo szybko, blisko apogeum, od samego spadochronu pilotującego, który jednocześnie jest wymagany do tego, aby wyciągnąć spadochron główny na tej wysokości czterystu pięćdziesięciu metrów. Więc jakby spadochron główny nie mógł już nic niestety zrobić, w żaden sposób pomóc w odzysku i rakieta uderzyła o ziemię, uderzając początkowo od góry. Tak naprawdę tam, gdzie kończy się zbiornik, powinniśmy widzieć dwie rury. Z tych rur zostały szczątki, które są widoczne też tutaj na stole.
I tak naprawdę one pochłonęły większość energii przy uderzeniu, przy którym opóźnienie wynosiło około czterysta dziesięć G.
czterysta dziesięć G to było opóźnienie średnie, które wynika z tej długości hamowania, ale jak wiadomo, to nie jest rzecz, która jest jak sprężyna hamująca równomiernie, więc tam bardzo możliwe, że chwilowe przeciążenia były nawet rzędu, rzędu tysiąca G.
Tak. Jednolite. Dokładnie. Z tego właśnie powodu, mimo że część zespołu napędowego przeżyła, to już znacznym uszkodzeniom uległ między innymi widoczny tutaj łącznik, którego współczynnik bezpieczeństwa na wyboczenie od samych jakby sił, od ciągu silnika wynosił ponad trzydzieści, a mimo wszystko siły były na tyle duże, aby go wygiąć. Jednocześnie straty zanotowano też na końcu dyszy, co prawdopodobnie wynika z tego, że rakieta po uderzeniu początkowo górą skoziołkowała i uderzyła również ze znaczną siłą końcem o ziemię. Mimo tak znaczących uszkodzeń, jakie było widać przed chwilą, to mimo wszystko po raz pierwszy, mimo zniszczenia rakiety, zdobyliśmy naprawdę znaczącą ilość danych, które no, pozwalają nam właśnie aktualnie wyciągać wnioski z tego, co się wydarzyło, a także próbować zabezpieczyć się na to wszystko w przyszłości.
Z komponentów yy, głównych rakiety, co ciekawe, Fincan jest nietknięty, prawdopodobnie można by go założyć na nową rakietę i polecieć ponownie. E, zbiornik właściwie też. E, oprócz tego, że trochę uszkodziły się gwinty u góry, ale jeżeli byśmy odcięli górę i przyspawali nowy bulkhead, też prawdopodobnie byłby e, do ponownego użycia, choć kuszącym jest zrobić mu próbę niszczącą, ponieważ e, używamy tej technologii zbiorników od dość długiego czasu i nigdy żadnego nie zniszczyliśmy, więc tak naprawdę nie wiemy, gdzie jest ich limit. Z pozostałych komponentów, no wiadomo, rura awioniczna się sprasowała, wszystkie baterie spowodowały pożar, więc tutaj przede wszystkim widać rzeczy spalone. Eee, widzimy na przykład górny łącznik, to jest komponent, który był przymocowany do góry zbiornika. Co ciekawe, technika łączenia laminatu do, do aluminium, której też nie mieliśmy jak przetestować, bo tylko i wyłącznie testem niszczącym, a tak dużego komponentu nie dalibyśmy rady w żaden sposób zniszczyć. Wiemy, że to klejenie przeżyło otwarcie spadochronu i fikołka, którego rakieta robi, bo leci spadochronem do przodu i po jego otwarciu ona robi bardzo takiego agresywnego fikołka i to jest miejsce...
Warto dodać, że przeżyło to po raz drugi tak naprawdę, ponieważ w Stanach był to ten sam komponent, który był wykorzystany na konkursie w Stanach Zjednoczonych i wtedy też on przetrwał bez żadnych śladów uszkodzeń. No i tym razem niestety się uszkodził, ale sama powierzchnia klejenia widać, że dała radę jak najbardziej.
Tak, tak. Widzimy, że ile tu jest? Tu jest sześć osiem milimetrów aluminium i, i mimo, że siły były tak duże, że tu na przykład widzimy, jak ładnie też wyboczeniowo sprasowało się aluminium.
sześć milimetrów aluminium.
Pech chciał, że sprasowało razberkę. <laughs> Nawet widać jeszcze cały czas <laughs> malinkę na razberce.
No to samo to łączenie rury, rury laminatowej do, do aluminium jest, jest, jest niesamowicie wytrzymałe. I tutaj podejrzewamy, że tu musiały być przynajmniej dwa tysiące newtonometrów momentu gnącego w tym miejscu, kiedy ona się obracała, i sam fakt, że te wszystkie komponenty wylądowały w tym samym miejscu, świadczy o tym, że się nie złamała. Ścięło śruby dwanaście dziewięć, osiemnaście śrub dwanaście dziewięć, które...
Zostały rozerwane bądź ścięte, nie? Tak naprawdę, więc...
Tak, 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 więc, więc siły, siły na pewno były potężne. Tutaj też widać, że rury w części, w której mają przekładkę z aramidu, po prostu się rozsypały w pył, pochłaniając energię, a tutaj przy łączeniach, gdzie mamy przełożone je węglem, ten komponent przetrwał. Jest taki bardzo poniszczony w dużej mierze przez to, że był pożar, tak? Tutaj widać, widać <laughs> to, co zostało z e, całego kosza e, awionicznego. E, wiemy na pewno, że nie doszło do żadnego przepalenia się lin w wyniku pirotechnicznego wyrzucania głowicy, ponieważ to jest komponent, który ma, to jest kewlarowa taśma, która jest w komorze pod tłoczyskiem wyrzucającym, e, wyrzucającym głowicę. No i jej nic, jej nic nie jest, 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 jest w całości na obu końcach. I większość...
Bo też warto dodać, że w sumie pożar nie wyniknął jakby od samego na przykład e, układu napędowego, tylko niestety ogniwa, e, w które były wyposażone choćby zawór główny i cała awionika, e, nie przeżyły tak znaczących przeciążeń e, i one właśnie wywołały pożar wokół rakiety i w środku kosza awionicznego.
Tak, tak. Jak widać głowica, nawet, na, na, nawet, nawet y, taśma izolacyjna na głowicy z numerem, żeby ją łatwiej znaleźć, jest, <laughs> jest w miarę nietknięta, więc, więc jest to taki fakt, że postanowiliśmy mieć tą elektronikę w głowicy też, w sum, którą w sumie jest backupowa, e, nam daje, daje teraz bardzo dużo możliwości. Dowiadujemy się przede wszystkim o wielu komponentach, co do których do tej pory znaliśmy tylko symulacje wytrzymałościowe. Wiemy, że Wiemy, że te, których, w których projektowanie najwięcej czasu wsadziliśmy, to są, są pancerne, mówiąc krótko, nie?
Jeśli chodzi o płytki elektroniczne, które znajdowały się w koszu z awioniką, no to właściwie przestały one istnieć, zostały z nich totalne zgliszcza.
Tak naprawdę najgorsza dla nich nie była wcale ogromna siła, jaka na nich działała, tak naprawdę pożar zniszczył nam doszczętnie płytki. Przetrwały większe elementy laminatu, na którym znajdują się elementy elektroniczne, jednak sama temperatura wytopiła wszystkie kości pamięci, na które się znajdowały na tych płytkach. Przez co utraciliśmy większość danych z naszej awioniki.
Znaleźliśmy jedną całkowicie nietkniętą kartę S D, z której wyciągnęliśmy też wiele danych. Była to karta znajdująca się w Raspberce. Niestety kamera, która znajdowała się w awionice, nie przetrwała, została doszczętnie zniszczona. Będziemy próbowali wyciągnąć dane z karty pamięci, która jest nadpalona i Dosyć mocno uszkodzona, ale nadal będziemy próbowali.
Warto również wspomnieć, że do całej tej sytuacji doszło głównie dzięki temu, do samego startu rakiety doszło głównie dzięki temu, że zdolności operacyjne naszego zespołu tak naprawdę przewyższyły jakiekolwiek oczekiwania. Udało się tak naprawdę całą rakietę wstawić na wyrzutnię, podłączyć, połączyć wszystkie systemy elektroniczne w przeciągu około godziny i piętnastu minut, co jest tak naprawdę wielkim osiągnięciem, patrząc na, w porównaniu do innych zespołów, które się przygotowywały do startów, to wiele z nich wymagało tak naprawdę do tego kilku dni, więc tak naprawdę dla całego zespołu należą się wielkie brawa za subordynację i ogarnięcie tego w tak krótkim czasie.
I za to, że ludzie działali bardzo sprawnie w bardzo dużym stresie, bo, wiedzie, bo w dniu, w dniu lotu mieliśmy mieć trzy godziny na przygotowania.
Dokładnie.
E, taki był plan dnia. Niestety okno startowe, które było przed nami, e, było ciągle przedłuż-, przedłużane, przedłużane, przenoszone i nikt nie przesunął kolejnego, więc zamiast trzech godzin mieliśmy właśnie mniej więcej godzinę na właściwie ustawienie wyrzutni w miejscu docelowym, postawienie jej, zamocowanie lin, rozstawienie całego systemu naziemnego. E, jakieś inne zespoły zajęły namioty, z których prowadzi się kontrolę lotów, więc również w ciągu tej godziny e, I T musiało rozłożyć P C C, nawiązać łączność radiową z launchpadem. Musieliśmy w tym czasie przewieźć, e, butle z gazami technicznymi, z których tankowaliśmy, bo również nie były na padzie, były jakiś dystans dalej, musieliśmy je przewieźć, zamontować, e, e, i, i przygotować wszystko do tankowania. Nie, nie, przez to, że mieliśmy tak mało czasu, e, pułap jest trochę niższy niż, niż projektowy, bo byliśmy niedotankowani. Nie było czasu na wszystkie procedury, przede wszystkim na ko-, na przechłodzenie zbiornika i, i w efekcie mieliśmy około kilograma podtlenku azotu mniej niż, e, niż projektowo. E, ten pułap z G P S-u, on się pokrywa z akcelerometrami, e, i, i on, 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 on jest około osiem tysięcy trzysta metrów z tego co pamiętam i o ile mi, o ile dobrze mi się wydaje, to jest to e, rekord pułapu osiągnięty w historii tego konkursu przez jakąkolwiek rakietę napędzaną, e, układem napędowym, czy to, e, stałym ciekłym, czy hybrydowym konstrukcji studenckiej.
<clears throat> Ponadto pierwszego dnia wiedzieliśmy, że będzie najlepsza pogoda tak naprawdę z wszystkich dni startowych, więc to nam dokładało dodatkowej, dodatkowego stresu, że następne dni lotne moglibyśmy nie zostać dopuszczeni do lotów na dziewięć kilometrów. Mo- możliwe jest, że musielibyśmy zdowngrade'ować naszą kategorię do trzech kilometrów.
Tak, ponieważ przepisy konkursu jakby wymagają do wszystkich strzałów rakiet znacznej widoczności, braku chmur, Z czego i z tego powodu jakby rakiety startujące na dziewięć kilometrów mają zazwyczaj bardzo małe okienka startowe dla siebie w skali całego konkursu, których mogą zostać dopuszczone do startu.
Tylko my wykonaliśmy w tym roku na EuRoC y, lot na docelowe dziewięć kilometrów. Y, Przez to niedotankowanie byliśmy bliżej osiem tysięcy trzysta. Y, Punkty dostaniemy na pewno za pułap niższy, ponieważ, ponieważ kocowa awionika, na podstawie której oficjele konkursowi dają punkty, mierzy wysokość metodą barometryczną i zakłada rozkład gęstości tak jak w atmosferze standardowej, czyli piętnaście stopni Celsjusza na poziomie morza przede wszystkim. A tutaj mieliśmy znacznie wyższe temperatury, więc atmosfera jest niższej gęstości, więc i gradient ciśnienia ma mniejszą wartość, dlatego zawsze te pomiary bazujące na założeniu atmosfery standardowej są, są niedoszacowane.
Podsumowując nasz lot, pomimo tego, że rozbiliśmy niestety rakietę, można doszukiwać się takich plusów jak możliwe przeprojektowanie jej, poprawienie tego, co można jeszcze w niej ulepszyć. Także no, nie załamujemy się, będziemy, będziemy dalej rozwijać naszą konstrukcję.
Również zaistniała sytuacja pozwoliła nam na wyciągnięcie wielu wniosków, przede wszystkim w których elementach naszej rakiety warto umieszczać zapisy danych kluczowych dla lotu tak naprawdę. Mogliśmy, możemy też wnioskować właśnie, że dobrym miejscem do zapisu danych jest nasz H E C U, główny zawór, po prostu to łącznik,
Łącznik.
Łącznik główny.
który przetrwał ogromną siłę i prawdopodobnie jest jednym z najlepszych elementów do umieszczania czarnych skrzynek, gdzie możemy zapisywać dane z lotu.
Tak jest. No to wydaje mi się, że będziemy kończyć nasz post-flight i do następnego odcinka, gdyż zaczynamy pakować rakietę, pakować wyrzutnie. Już tutaj chłopacy się kręcą wokół i, i tutaj pośpieszają nas,
Pośpieszają nas.
Oddawać rakietę.
bo, <laughs> bo jutro o
Oddawać rakietę.
Którą część?
szóstej rano wyjeżdżamy i wracamy do Polski.
Dzięki.
Siema.